Dwudziesty pierwszy Kongres Spedytorów po trzyletniej przerwie spowodowanej kowidem poświęcony był istotnym problemom i wyzwaniom, przed którymi stoi branża z racji skutków pandemii, którą żeśmy przeszli, napaści Federacji Rosyjskiej na Ukrainę, zmian klimatycznych oraz innych problemów ekonomicznych, z którymi się borykamy, jak problemy dotyczące energetyki czy też inflacji. Mieliśmy okazję wysłuchać wystąpień poświęconych tej ogólnej sytuacji ekonomicznej, planowanym zmianom w prawie celnym i systemach celnych. Odbyły się trzy panele poświęcone łańcuchom dostaw, cyfryzacji oraz sprawom prawnym. Myślę, że to jest istotne spotkanie środowiska branży transportu, spedycji i logistyki, na które zapraszamy przedstawicieli administracji państwowej oraz świata nauki.